W naszej podróży przed Mistrzostwami Europy w piłce nożnej kobiet dotarliśmy do kraju gospodarza, czyli do Szwajcarii. I tak się fantastycznie złożyło, że trafiliśmy tutaj w czasie organizacji finałów konkursu Eurowizji. Justynie Steczkowskiej poszło tak sobie, ale już wcześniej były tutaj dwie Polki, Wiktoria Zieniewicz i Oliwia Woś. Poznajcie obrończynię FC Basel i polskiej kadry.
Sponsorem programu jest Orlen, partner polskiego sportu.
Z Wiktorią Zieniewicz znam się od czasów kadr młodzieżowych, bodajże od U15. Byłyśmy też razem w internacie w Łodzi, chodziłyśmy do klasy, grałyśmy w jednym klubie, więc z nią się znam bardzo długo, to jest moja przyjaciółka. Z Wosiem trochę krócej, myślę, że też to był 2020 lub 2021 rok.
To z Oli Woś to pierwszy raz, co się zobaczyliśmy, było w Szwajcarii po meczu. Graliśmy Zurich przeciwko Servette i tam już się mecz skończył i ktoś do mnie przychodzi, nie? <laughs> A ja, kto ty? I ona do mnie po polsku. A ja, kto ty <laughs> jesteś? Bo jeszcze ona nie była na kadrze i nigdzie. A ja, wow, ty po polsku gadasz? I potem już stamtąd się poznaliśmy jeszcze więcej, bardziej. I potem na kadrę przyszła. A z Zieniem to od 2017 się znamy. No, jesteśmy takie już prawie ile lat to już przeszło? Nie wiem, z 5-6 lat, co się znamy, to wszystko wiem o sobie. <laughs>
Z Wosiu gram w linii obrony, więc gram dość blisko niej. Myślę, że komunikacja z nią jest i razem komunikujemy się top. <laughs> Z Zieniu jest gra po drugiej stronie, więc nie mam za bardzo na boisku z nią zbyt wiele styczności, aczkolwiek myślę, że też jest taką waleczną osobą na boisku, tak samo jak i Wosiu. Z Wosiem o tyle wiem zawsze, że gdzieś tam mamy sytuacje takie boiskowe, że ona zawsze gdzieś tam mi krzyknie, że jest, więc ja mam taką pewność i jestem też taka bezpieczna, że ona zawsze gdzieś tam jest na asekuracji za mną.
Z Oliwią znamy się może z 2 lata, no jakoś tak. Jaką jest piłkarką? No też jest świetną. Ogólnie to jest moja faworytka, jeśli chodzi o środkowe obrończynie. Uwielbiam z Oliwią grać. Zresztą ja jej to mówię nieraz, że no Wosiu, ja uwielbiam z tobą grać. Po prostu dla mnie aktualnie top topów, nie? Ja uwielbiam te jej podania do środka, które mi zawsze wgrywa, takie mocne piły i nie boi się tego, mimo tego, że czasem Zawsze się zdarzy, zresztą mi też, nie ma piłkarki, której nigdy się nic nie zdarzy zrobić złego i czasem się zdarzy błąd, to i tak mimo to będzie dalej robić to, więc zawsze jest taka dążąca do celu. No i nie jest stopem. Dla mnie to jest, no chyba jeśli chodzi o obrończynię, to taka ulubiona obrończyni, z którą uwielbiam grać. Nie wiem, tak z Zieniem się znamy z 4 lata może teraz, no jakoś tak, bo my się z boisk też ekstraligowych znałyśmy, ale nigdy jakoś nie miałyśmy większego kontaktu, więc odkąd gramy w kadrze razem, no to nie wiem, 3-4 lata. No, jaką jest piłkarką, dobrą, też umiejącą dostosować się do danego schematu. Też nie ma problemu, żeby zagrać czy na środku, czy na boku obrony. Czasem jak jest możliwość, to w środku na defensywnym. Ale jest też taka, że się nie poddaje i pracuje. Jak coś też jej nie idzie, no to zmienia po prostu coś.
Partnerem filmu jest Orlen, partner polskiego sportu, marka, która wspiera rozwój piłki nożnej kobiet w Polsce jako sponsor generalny reprezentacji Polski i żeńskich kadr młodzieżowych. Dzień dobry.
Cześć.
Siema.
Słuchajcie, no, przywitała nas Szwajcaria pięknym słońcem, fantastyczną pogodą, oby taka sama była w lipcu. Już niedługo. Powiedzcie, gdzie jesteśmy i jak do tego miejsca dotarłyście, jak wyglądała wasza droga, żeby dzisiaj grać dla FC Basel?
Ojejku, to może ja zacznę. <laughs> Jesteśmy właśnie w Basel, a moja droga była niełatwa, ale dzięki właśnie Oliwii, która siedzi obok mnie, gramy razem w FC Basel. No,
Jak dzięki Oliwii?
ponieważ miałam ciężką sytuację klubową, jak grałam we Francji, no nie miałam za dużo minut, też nie czułam się tam komfortowo i chciałam jakiejś zmiany, to też było motywowane grą na Euro i dalszą grą w reprezentacji. Dlatego trzeba było coś zmienić w okienku zimowym. No i co? I takim najlepszym miejscem wydawał się Basel, dlatego odezwałam się od razu do Oli, co ona myśli o tym, czy jej zdaniem to jest dobry pomysł, dobre miejsce do trenowania, do grania, w ogóle do życia. I powiedziała mi, żebym się nawet nie zastanawiała. Można powiedzieć, w sumie zrealizowała mój transfer. <laughs>
Premii nie dostałam, nadal czekam, ale...
Jeszcze.
<laughs>
Ale tak, więc dzięki niej w sumie tu teraz się spotykamy.
Oliwia, ty jesteś troszkę dłużej i w Bazylei, i w ogóle wcześniej w Szwajcarii. Niedawno rozmawialiśmy z Kingą Szemik i ja sobie nie zdawałem sprawy, że ona nie jest jedyną zawodniczką, której te kręte drogi prowadziły w ogóle przez Stany Zjednoczone też, bo też, jak rozumiem, wybrałaś wcześniej USA ze względu na karierę, na studia, tak?
Tak, tak.
Tak. Opowiedz coś więcej.
No dla mnie była USA po prostu bardzo, jak mam to powiedzieć, bardzo fajnym krajem, żeby właśnie studiować i grać w piłkę. Jeżeli chodzi też o fizyczne aspekty, to po prostu ta akademia tam jakby jest bardzo mocna i no, bardzo pracuje nad tym i mi na tym zależało, nie? I bardzo jestem szczęśliwa, że tam pojechałam, mogłam tam 4 lata mieszkać i no, powiedziałabym taką najlepszą jakby akademię zbierać, co mogłam, nie? Jeżeli chodzi też o studia i takie coś. Dużo ludzi poznałam, które mi dużo no, nauczyły na życie, takie coś i no, bardzo jestem szczęśliwa, że też na przykład drogę teraz znalazłam do Szwajcarii. Myślę, że to był bardzo fajny przystanek taki. Jestem też no, ready na więcej i inne ligi czy coś, ale no, na ten moment jestem bardzo szczęśliwa, że właśnie mogłam grać tutaj 3 lata.
I jakie to będzie euro tutaj w Szwajcarii? Czy Szwajcaria jest na to gotowa? Czy Szwajcaria będzie tym żyła? No bo to jest też fajna okoliczność, że się spotykamy w kraju. Akurat reprezentacja Polski na stadionie w Basel, który jest tutaj zaraz, grać nie będzie, chyba że wyjdzie z grupy, no to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tylko w Lucernie i w St. Gallen, ale pewnie zwłaszcza do Ciebie, Oli, pytanie, jak Twoim zdaniem to euro będzie wyglądało? Czy możesz jakoś zareklamować może, żeby polscy kibice tu jak najliczniej przyjechali?
Przyjeżdżać. Wiesz, ja sama nie wiem. Ja jestem bardzo ciekawa, jak się co i jak. Ja wiem, że Szwajcaria jest nie krajem piłkarskim, jeżeli chodzi też o męską piłkę czy kobiecą, ale na przykład na mecze kobiecą od Szwajcarii, ja wiem, że tam bardzo dużo ludzi przyjeżdża i takie coś. Też wiem, że Zürich jest bardzo fajnym miastem, jeżeli chodzi o takie kibice, nie? One tam lubią przyjeżdżać. Ale no, wiesz, ciężko mi powiedzieć. Myślę, że to będzie bardzo fajne jakby też, jak to powiedzieć, event, jeżeli chodzi po prostu o kibice zobaczyć Szwajcarię, ale też o piłkę nożną, nie? Bo naprawdę mamy tutaj właśnie te stadiony są fajne, miasta są fajne i myślę, że atmosfera będzie no, niesamowita, ale nie powiem Ci, czy no, dla nas i tak będzie, jak kibiców będzie, czy nie będzie, dla mnie to nie znaczy dużo, nie? Dla mnie po prostu grać na Euro to jest najważniejsze, co możesz zrobić w karierze, ale myślę, że Szwajcaria będzie pod ogniem.
Jakie masz oczekiwania, Wiktor?
Ale to już samo za siebie w sumie mówi, że na naszym pierwszym meczu z Niemkami jest sold out i już nie ma w sobie biletów na ten mecz, także widać, że to zainteresowanie jest. No fajnie, no Szwajcaria jest w fajnym miejscu położona. Myślę, że fajne samoloty tutaj, jest co pozwiedzać i dla takich fanów piłki nożnej to masz takie dwie pieczenie na jednym ogniu. Obejrzysz fajne mecze i w wolnym czasie między meczami możesz jechać w góry właśnie, czy do tych dużych miast pozwiedzać, więc myślę, że super rozwiązanie.
Są tylko plusy.
Tak.
A jakie to są koleżanki z drużyny?
Jak i na boisku, tak i poza, naprawdę świetne. Mogę w samych superlatywach.
Czyli też żadnych wad nie powiesz?
Nie, nie mają żadnych wad.
<laughs> To największe zalety obu. <laughs>
Największe zalety? No to myślę, że u Wosia to jest zawsze taka pozytywna energia, jej dobry humor to też wpływa przeogromnie na naszą drużynę, więc tam, gdzie jest Wosiu, tam jest zawsze dobra atmosfera. A jeżeli chodzi o Zienia jedną, no to mogłabym powiedzieć, że ja jako prywatnie to, że też mogę zawsze na nią liczyć, że nie było momentu, w którym ona mnie zawiodła, a wręcz przeciwnie, zawsze wychodziła z inicjatywą i pomocną ręką.
Koleżanki z drużyny to ogólnie wszystkie są super, nie mam nic złego do powiedzenia. I piłkarki to też myślę, że Żeniu dobrze, że poszła do Szwajcarii, bo to fajny krok. Dla mnie pomogło, to myślę, że u niej też pomoże. I Oli to jest też taki mur, <laughs> silny mur.
Po prostu ona jest mega charakterna też, musisz uważać, co do niej mówisz, bo jak powiesz coś, co jej się nie spodoba, no to od razu jest, wiesz, riposta cięta, ale jest też bardzo pomocna, bardzo zabawna, no jest fajną, fajną dziewczyną, naprawdę lubię, lubię bardzo Oliwię. Nie no, to bardziej taki aspekt, wiesz, fizyczny, jest wysoka jak na obrończynię, ale no ma warunki do tego, żeby być topową zawodniczką. I zalety, zabawna myślę, że jest. Też taka pomocna. Nie wiem, czy to zaleta, czy to wada, ale nie no, zaleta. Dąży do celu zawsze, ale nie, chciałam powiedzieć, że zawsze też ma takie, no jak coś jej się nie spodoba, to ci to powie, nie? Prosto. I myślę, że to jest zaleta, bo nie każdy tak potrafi, że komuś się nie podoba i będzie, a nie, no dobrze, dobrze, a tak, wiesz, pójdzie i nie, nie zgadzam się z tym. No i ona jest taka, że ona ci powie, więc to jest też jej zaleta, myślę.
Czuję właśnie takie wsparcie, ale tak jak Zieniu też powiedziała, ja nie myślę tak, że wiesz, może zagrałam teraz te ostatnie mecze w pierwszym składzie, ale ja tak nigdy nie myślę, że okej, na następnym będę na pewno grała, nie? Dla mnie to jest po prostu mój mental, że jak ja zrobię wszystko, co mogę w tych tygodniach, gdzie jestem w reprezentacji, to jak no, pani trener nas wstawi, to to jest jej wybór i jestem okej z tym, nie? A jak ja wiem, że ja dobrze trenowałam, to to dla mnie nie jest jakieś, nie wiem, że się boję, czy gram, czy nie gram. Po prostu tak nie myślę, nie? Robię wszystko, co mogę i nie. Albo, kurde, teraz mi się dziwnie mówiło. Nie wiem, jak to.
Nie, jest okej, jest okej.
Egal, wytnij to.
Nie, jest okej.
Wytnę albo nie wytnę, zobaczymy. <laughs> Na luzie.
No ale po prostu myślę, że to wsparcie jest bardzo mocne i wierzę to, co pani trener coś, jak coś ma myśl, to ja jestem za tym. Czy ta myśl jest ze mną, czy bez mnie, to jest dla mnie okej. Bo no, jak mówię, mój mental nie jest taki, że kurde, Tam teraz muszę być gotowa, ja zawsze jestem gotowa, a jak ona myśli, że ja jestem gotowa, to ja będę gotowa, nie? <laughs> Ale no, myślę, że ten rozwój też, no jak mówiłeś, nie? Jak przyszłam do reprezentacji, to grałam jeden mecz, potem chyba rok nawet nie grałam, ale to było dla mnie okej, bo ten rozwój, ona mnie zbudowała do tej zawodniczki, którą no, ja miałam być i teraz mogę ją być, nie? I te wsparcie, które teraz czuję, to jest po prostu niesamowite i robię wszystko dla ten zespół, ale też dla no, sztabu, nie? Bo widać, że inwestują no, ten czas i też komentarze, które my czasami dostajemy, nie? Ale mnie to nie obchodzi. Po prostu ten wsparcie jest ważne dużo więcej, nie?
A jakie to są komentarze? Co masz na myśli? Bo już drugi raz chyba nawiązujecie do tego. Z czym wy się mierzycie? Jakie to są komentarze? Pod jakim względem to jest trudne?
Znaczy, wiesz, jak jeżeli chodzi o komentarze, to było to, co ty mówiłeś, na przykład Paulina Dudek, nie?
Aha, okej.
Dla mnie to było to, ja idę i gram za Paulinę Dudek i tylko czekamy, kiedy jakby ona wróci, co nie? I właśnie takie pytania się pytałem dla mnie, czy to dla mnie stres, czy coś, a to dla mnie nie jest stres. Jeżeli Paulina Dudek lepiej gra i jest w lepiej formie, to niech gra. Ona jest jedną z najlepszych na świecie dla mnie i dla mnie to nie ma problemu, jeżeli ona ma no, inną wizję, co nie? I takie komentarze są dla mnie po prostu takie, dlaczego ty to mówisz do mnie? Żebym powiedziała, że ja się z koleżanką moją coś tam beef mamy? Nie ma takiego czegoś. My wszyscy chcemy grać najlepsze mecze, nie?
No wiesz, no to jest, jeżeli pytasz o jakieś tam pytania dziennikarzy, no to trzeba pytać, to jest ciekawe, to jest rywalizacja, wiesz, o co chodzi, no.
Czekają na to. <laughs>
Tak jak mówisz, Paulina Dudek to jest duże nazwisko, na początek grałaś dużo, nie na początek, tylko w tej Lidze Narodów grałaś dużo z młodą Szymczak, to też jest ciekawe, a później wraca doświadczona Dudek, zupełnie inne też, inne chyba są wymagania, co? Duetu w tej obronie, no bo pewnie, nie wiem, jak na to patrzysz. Jakie są różnice w grze między taką młodą zawodniczką, na pewno z dużym talentem, a później wraca ta doświadczona. Jakie są różnice? Jak ona wróciła, to na przykład przejęła taką rolę liderki w tym duecie, którą ty byłaś pod jej nieobecność, czy nie?
Dla mnie nie ma... Myślę, że jeżeli chodzi o taką rolę liderską, to no na pewno Dudek tam troszkę teraz więcej jakby ma tą rolę, ale to dla mnie nie znaczy, że ja mam mniej robić. To dla mnie to jest to samo, nie? Jak ja mam Emilkę koło mnie, to ja nie zmieniam mój styl, jeżeli chodzi o rozmowę na boisku. Dla mnie to jest właśnie to samo, jak gram z Pauliną, nie? To są po prostu no inne, jakby Paulina jest troszkę inna niż Emilka, ale to dla mnie nie ma znaczenia moją rolą, bo ja moją rolę nie, jak się to mówi?
Nieuzależnisz?
Od zawodniczki mojej, która koło mnie gra, nie? Dlatego dla mnie to nie ma znaczenia, nie?
Ty masz taki charakterystyczny styl i to wyprowadzenie piłki. Chwilę rozmawialiśmy o Kiwiorze, zanim zaczęliśmy. Trochę mi przypominasz, bo te piłki takie górą to jest coś charakterystycznego dla naszej reprezentacji. Czy w klubie też tak grasz, czy to są zadania stricte, które wymyśliła sobie trener Patalon, żebyś wykorzystywała to swoje dobre podanie z pominięciem pomocy?
Nie, no myślę, że to są charakterystyki.
Characteristic, I cannot say this word.
Charakterystyczne.
Charakterystyczne.
<laughs> Okej, zostawmy. Typowe.
Charakterystyczny.
Typowe.
Typowe. Myślę, że to jest, no... <laughs> Myślę, że to jest my strong side, no na pewno. Nie boję się, lubię grać piłkę, lubię grać ryzykowne pasy. Myślę, że to nie zawsze się udaje, ale to jest dla mnie okej. Jak się nie uda, to następnie się uda, a jak nie, to no kurde, co zrobię? Chcę grać tak jak chcę, a to jest mój styl i nie będę zmieniała tego, nie? Jeżeli są takie zasady, że nie mogę grać w nich, to nie będę grała, nie? Też tak muszę powiedzieć, nie? Ale mam tam dowolne jakby...
Możesz to robić.
Mogę to robić i bardzo się z tego cieszę, nie?
Wiktoria, to jakie są twoje strong side?
Defense!
Dlaczego ty się dostałaś do pierwszego składu kadry i dlaczego się w nim utrzymujesz, twoim zdaniem? Jak w ogóle to wyglądało?
Moim zdaniem, o. Znaczy tak, jak ja miałam rozmowy z trenerką Niną, pamiętam właśnie, bo u mnie to było tak, że było super przez Ligę Narodów B, jak grałyśmy, to wszyscy byli po prostu zachwyceni i było, że no weszłam właśnie w kontuzję Dudka i Messi. I właśnie potem grałyśmy razem i że super właśnie i razem funkcjonujemy, super duet, super gramy, że nie ma się do czego doczepić, no bo wygrywałyśmy te mecze. I byłam wtedy tutaj. A później wiadomo, no jak przyszły te mecze z dywizji A, no to też był dla mnie pierwszy w ogóle raz zmierzyć się z takimi zawodniczkami. No ja nigdy w życiu nie grałam przeciwko takim zawodniczkom jak, kurczę, Pop, Schiller, Oberdorf, więc dla mnie to było super takie, że mogę z nimi grać, z nimi się mierzyć. No ale wiesz, tak jak gadamy o tych komentarzach, ciężko jest, jesteśmy nauczone, żeby nie czytać tych komentarzy, ale zawsze gdzieś ci się natkniesz się zawsze gdzieś na ten komentarz, nie? I ja wiem, że było pisane nie tylko o mnie, ale o całej reprezentacji, że słabo, trenerka do zwolnienia, wymiana całego składu i tak dalej. I ja w sumie miałam taki moment z trenerką Niną, że zapytałam jej się, dlaczego ja gram, dlaczego trenerka mnie daje do tego składu, bo już miałam sama takie, powiedzmy, chwilę zwątpienia w siebie i trenerka mi wtedy powiedziała, że jesteś bardzo inteligentna, myślisz na boisku i potrzebujemy cię i ty potrafisz zagrać wszędzie tak naprawdę. I potem zaczęłam sobie o tym myśleć i miałam rzeczywiście takie spostrzeżenie, takie samo jak ona, że ja mogę zagrać gdziekolwiek, no może nie na ataku, <laughs> ale w tych takich W pozycjach defensywnych to grałam w sumie już tak naprawdę wszędzie i dla mnie to nie jest problem zagrać na środku obrony, na boku obrony, czasami grałam na szóstce i ja się czuję wszędzie dobrze. Jeżeli oni mnie potrzebują, drużyna mnie potrzebuje, trenerka mnie potrzebuje i oni wierzą we mnie, to ja się czuję dobrze. I podeszłam do tego tak, że mam gdzieś to, co mnie mówi. Jeżeli moi bliscy są ze mną szczerzy, nawet jak zagram zły mecz i mi to powiedzą, właśnie pokażą mi błędy i tak dalej, ale oni chcą dla mnie dobrze, to tylko to biorę do siebie, a resztę olewam.
Kim by były, gdyby nie były piłkarkami?
Ja Zieniu to myślę, że coś z jedzeniem, to ja bym powiedziała krytyk kulinarny albo jakiś degustator. A z Wosiem tutaj ciężej, ale poszłabym w jakiś taki coś związanego z modą.
Zieniu, myślę, że gdyby nie piłka, byłaby jakąś influencerką, ewentualnie coś w social media. Wosiu myślę, że byłaby coś może z modą, ewentualnie jakieś pływanie, morsowanie, coś w sporcie. <laughs>
Jakby był taki zawód mors, to idealnie. <laughs>
No ona ostatnio morsowała, jak byłyśmy, nie pamiętam gdzie, gdzieś na kadrze i też było tak chłodno i ona wchodziła do wody.
No.
Ja po prostu nie czułam takiego, nie wiem, stresu czy coś, ja po prostu tam gdzieś mnie wysyłały i ja tam grałam w tych regionalnych coś tam i po prostu robiłam to, co kochałam, nie? Nie było tak, że no takie ciśnienie od coachu nie było, to też różnica na pewno.
A też miałaś taki moment, że chciałaś to rzucić, czy nie?
Nie jak już tam bardziej grałam w piłkę, jako dziecko raz nie chciałam. Tam,
Ale to <laughs> właśnie czytałem, że jeden, jedyny raz, po prostu miałaś taki moment dosłownie i nigdy poza tym nie miałaś chwili zwątpienia. To się rzadko zdarza, wydaje mi się. Czy piłka jest po prostu ci pisana?
tak, no. Ja też tak jak Zieniu, dla mnie taki coaching style, taki twardy i taki no wymagający, to dla mnie dobrze. Ja z tym żyję, ja z tym mogę jakby no, docenić piłkę nożną. Dla mnie to są dwie inne rzeczy. Mogę zbierać wszystkie te negatywne aspekty, ale robić je jako pozytywne, nie? Bo wiem wtedy, na tym muszę pracować i na tym będę pracować i kiedyś będę bardzo dobra w tym, nie? Ja też w Ameryce miałam bardzo ciężki czas, gdzie on tak dociskał, że już, kurde, mi ciężko było, nie? Ale no, ja nigdy nie daję innym ludziom satysfakcji, żeby mi powiedzieć, co ja mam robić lepiej, bo ja sama wiem o tym. I na pewno nie dam wam jeszcze satysfakcji, żebyście, nie wiem, coś gadali o mnie, co wy w ogóle nie wiecie, kto ja jestem, co nie? To ja jestem, ja robię robotę i to, co chcę robić i to, co ludzie do mnie mówią, gdzie ja uważam, że wasza opinia jest ważna, to ja z tym będę pracować, nie jest tak, że ja tak idę przez świat, nie? Ale na pewno nie będę słuchać jakieś, nie wiem, głupoty, nie?
That's Oliwia Woś.
Ja.
<laughs>
<laughs> Myślę, że jestem bardzo szczera.
Wspomniałaś o takich kampach. To prawda, że mogłaś grać, jak to było, dla juniorskich reprezentacji Niemiec grać, ale nie chciałaś?
No tam był tak, to jest taki kamp, gdzie no, pracujesz, żeby cię jakby scouting tam jest od tych reprezentacji Niemiec i właśnie cię jakby wybierają i możesz iść na zgrupowanie. No i tam był jeden taki kamp, gdzie naprawdę po prostu no, dobrze grałam ale wiesz co śmieszne, że ja nigdy nie myślałam o tym, że te kampy są na tą reprezentację Niemiec. Nigdy o tym nie myślałam, ja po prostu chciałam mieć najlepszą akademię, nie? I to była najlepsza akademia w Niemczech. I to dla mnie było bardzo ważne, nie? I no, przyszł taki moment, gdzie ta trenerka moja do mnie przyszła i się spytała, bo w tym momencie ja nie wiem nawet, czy grałam dla kadry, nie wiem, ale dla Polski nie. I przyszła i, no, i się pyta, czy ja bym nawet pojechała do tego i od razu powiedziałam, nie, nie, nie pojadę. No i nie dostałam powołania, <laughs> no, bo powiedziałam, że nie chcę, nie. Ale dla mnie to było okej, dla mnie ja zawsze wiedziałam, chcę grać dla Polski, dla mnie kultura już tego często to mówię. Ja nie jestem Niemką, żyłam tam, nie miałam wyboru, co nie. I jestem Polką i chcę grać dla Polski, to jest dla mnie, bardzo, bardzo się cieszę tym, nie?
Czy to jest pewnie ta różnica pomiędzy zespołem, który właśnie dobrym zespołem, a zespołem, w którym nie ma tej chemii, nie ma atmosfery, nie? Bo tak mi się wydaje, no, że nie zajdziesz nigdzie, jeżeli jest ta zła krew w drużynie.
Ja.
No dobra, to już naprawdę na koniec, słuchajcie, która z zawodniczek waszym zdaniem może tak na tym Euro rozbłysnąć? Może być jakimś takim, to pytanie, które teraz mi przyszło do głowy, nie miałem go w scenariuszu. Może być takim odkryciem tego Euro, wiecie, bo Ewa Pajor to wiadomo, no wiadomo, że wszystko u nas się skupia wokół Ewy Pajor, ale o której zawodniczce po tym turnieju może się mówić, że ona nawet nie tylko wśród Polaków, ale że może zrobić wrażenie na innych kibicach z innych krajów.
Ja wiem. Mamy na trzy powiedzieć?
Kurczę, czekaj, bo się stresuję teraz.
O, dawajcie, na trzy, no. <laughs> Masz już?
No dobra, ja po prostu daję pierwszą myśl.
No ja też mam
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
moja pierwsza myśl.
Nadia.
Krezeman.
<laughs>
Tak?
<laughs>
Wow.
Tylko musi być zdrowa. No bo ona ma teraz, złamała stopę.
No tak, bo nie było jej ostatnio.
No ale ja też tak uważam, że ona jest młoda, charyzmatyczna, właśnie bawi się tą piłką.
On się bawi, ona... Tak.
To nie jest, że ona, ktoś jej mówi, co masz robić, tylko ona bierze piłkę i jedzie sobie. Jak właśnie ona ma taką jeszcze dziecięcą grę w sobie, że schematy, taktyka, okej, ale najpierw zabawa.
A mogę jeszcze coś powiedzieć?
No.
Myślę, jak teraz też tak o Nadzie myślę i te pytania, co się spytałeś przed, to dla mnie na przykład też wsparcie. Dla nas było bardzo dużo ludzi, które przyszły i raz tylko grały i debiut mieli, co nie? Ale u nas nie było nigdy tak, że ja jakoś słyszałam, o kurczę, dlaczego ona gra, bla, bla, bla. Od razu było takie wsparcie i dajemy wszystko dla tej osoby, żeby ona po prostu miała najlepszy debiut, którym się wymarzyła jako małe dziecko.
I to jest też taki charakter nasz. Myślę, że tam nie ma złości, tam nie ma niczego, tam jest po prostu miłość i piłka nożna i robota.
Dokładnie.
I ta robota jest ważna, jeżeli masz czek za nim, to wszystko fajnie, co nie? Ale robota też jest po prostu związana z fanem i po prostu z chęcią, żeby inne ludzie między tobą też mieli tą no, fajną atmosferę po prostu.
To jest podpowiedź tytułu dla Łączy nas piłka na kulisy waszego turnieju. Albo my zrobimy taki serial. Miłość, piłka nożna i robota. <laughs>
Uwielbiam to!
Miks idealny.
No, dokładnie.
Miks idealny. No i tego wam życzę, niech to się nie zmienia.
Tak.
Powodzenia.
Sponsorem programu był Orlen, partner polskiego sportu.